Czy wiesz, ile energii zużywasz? Jakiej mocy potrzebują maszyny na Twoim zakładzie? Jak wygląda rozkład zużycia energii i jakie są jej parametry? A nawet w życiu prywatnym. Ile prądu pobiera lodówka czy piekarnik? A może ile akurat produkujesz z fotowoltaiki albo zużywasz na ogrzewanie? Jak wygląda bilans mocy na przyłączu? Dobrze jest znać parametry zasilania elektrycznego. Dlatego dziś prezentujemy niezwykłe liczniki energii Finder. Badanie parametrów sieci jest niczym badanie krwi. Może nam bardzo wiele powiedzieć o całym układzie. Na szczęście nie musimy już stosować oddzielnie analizatorów sieci i liczników energii, a wystarczą nam takie inteligentne jedno- i trójfazowe liczniki energii prosto od Findera. Ale o ich inteligentnych funkcjach za chwilę. Zacznijmy od podstaw. Liczniki umożliwiają pomiar bezpośredni aż do 80 A. W wielu aplikacjach zatem nie będą potrzebne przekładniki prądowe. Pomiar jest dwukierunkowy z certyfikatem MIT dla energii czynnej oraz z certyfikatem krajowym dla energii biernej, zarówno importowanej, jak i eksportowanej. Niezależnie czy moc generuje agregat, przemiennik częstotliwości z odzyskiem energii, czy panele fotowoltaiczne. Dla energii czynnej mamy do czynienia z pomiarem w klasie B, natomiast biernej w klasie drugiej. Liczniki mogą być zatem używane także do rozliczeń finansowych. Standardowo montowane są na szynie DIN, a zaciski przyłączeniowe możemy zabezpieczyć przed ingerencją dzięki plombowalnym osłonom. Samo podłączenie może być zrealizowane w 3 lub 4-przewodowych systemach w przypadku układów trójfazowych. Ciekawostką jest możliwość skonfigurowania licznika trójfazowego tak, aby pomiar dla każdej z faz realizowany był indywidualnie. W ten sposób wkroczymy w inteligentne funkcje liczników energii Finder z serii 7M. Liczniki oferowane są w trzech wersjach różniących się możliwościami komunikacyjnymi. Zużycie w podstawowej wersji możemy monitorować przez wyjście impulsowe lub port komunikacyjny IR. Kolejne dwie wersje posiadają interfejsy Modbus i MBUS. Odczyt sterownikami PLC stoi więc przed nami otworem. Tylko jakie parametry możemy przez nie odczytać? Otóż są to chwilowe wartości napięć, prądów, mocy czynnej, biernej, częstotliwości, współczynniki mocy, THD napięcia i prądu, przesunięcia fazowe, kierunki przepływu i wiele innych. Całkiem dużo, prawda? W końcu to licznik czterokwadrantowy. Oprócz czterech zdefiniowanych, certyfikowanych liczników, użytkownik ma do dyspozycji odpowiednio 8 lub 16 liczników, które może skonfigurować według własnych potrzeb. Ogólnej konfiguracji dokonujemy przez wbudowany wyświetlacz i przycisk funkcyjny.
lub dzięki technologii NFC i aplikacji na smartfonie. To naprawdę wygodne rozwiązanie, które umożliwi nie tylko konfigurację, ale i szybki oraz wygodny odczyt parametrów. Wszystko fajnie, tylko co daje nam zastosowanie takiego licznika w odniesieniu do zwykłych odpowiedników? Możliwości analizy chociażby równego poboru prądu na poszczególnych fazach przez silnik elektryczny, poprawności pracy jakiegoś urządzenia, znając parametry zasilania w warunkach normalnych, czy ochrony przed przeciążeniem wynikającym z przeładowania transportera, czy chociażby inteligentnego wykorzystania odnawialnych źródeł energii w celu ładowania samochodów elektrycznych lub magazynów energii. Tak naprawdę dopiero znając możliwości urządzenia rodzą nam się pomysły, jak zaadoptować je do naszych potrzeb. Ja zaprezentowałem Ci inteligentne liczniki energii Finder. A Ty jakie wykorzystasz?